No, pobiegałem trochę. <laughs> Ale teraz czekajcie, bo coś chcę powiedzieć. <laughs> Dobra, spoko. <clears throat> Że zobacz. <laughs> Tak Izrael na pustyni. I to jest to, idziemy. I Bóg musi odbić serce człowieka. Bo y, chodzi o serce, a dokładnie chodzi o chwałę, bo my jesteśmy tam, gdzie jest, tam szukamy, gdzie jest nasza chwała. Zatem idziemy, gdzie jest nasza chwała. Gdzie to jest y, w sercu, przy, po prostu przybite, tak, przez diabła. I, i Bóg musi to odbić. Zobacz. <clears throat> To jest coś takiego, że jak... <clears throat> To jest, rozumiesz, patrz, tak jak wcześniej mówiłem, do kibla, tak, scementowane, tak jak ten patyk na przykład, był na nim cement, tak? I to już wiele lat jest skostniałe, rozumiesz? Czy trudno byłoby mi to odczepić? Jak to jest takie glut, glutowe, takie wiecie, ciężko to odczepić, tak? Ale widzicie, że ten patyk nie ma sam w sobie wartości, tylko że ja, moim sercem, diabeł mnie nauczył, że tam jest chwała i... Rozumiesz? Ale <clears throat> będę się męczył, rozumiesz? Będzie, będzie, to, będzie to targać, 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 aż w końcu... Rozumiesz? Muszę, musiałbym coś wziąć drugiego. Drugi jakby taki coś patyk i od, jakby taką, wyobraź sobie, że na tym patyku jest takie twoje serce, jak taka, wiesz, takie, taka gąbczasta jakaś, nie wiem, sobie wyobraź, jest przymocowane i wiesz, i Duch Święty musi oderwać to od tego, rozumiesz? Bo ty wiesz, że tam te rzeczy, tam idziesz po miłość, rozumiesz? Do diabła, bo diabeł przyszedł, tam jest skarb i tam idziesz po miłość. I, <clears throat> ale jak to puści, puch, to od razu popłynie Boża miłość, rozumiesz? Bo nie możesz brać Bożej miłości, jak tu jest przylepione serce. Jak scementowane coś widziałeś nieraz. Rozumiesz? Są, jest zdwojone, rozumiesz? I to, i to, i patrz, walka jest, walka, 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 on nie mógł, nie chce puścić. Duch Święty pracuje, pracuje, buch, w końcu jest. I tam to odpada i ty zostajesz sam i serce, i chwała płynie Boża miłość. Mówisz, Boże, wierzyłem, że ten patyk da mi szczęście, bo to tak wygląda w skrócie. Tylko, że jeżeli ty to wierzysz, tam jest chwała i co? A jak jest tam chwała, to od razu wierzysz. To jest od razu jak zapalenie światła. Puch. Lampka jest zapalona i ty puch. I widzisz, i, i Duch Święty ma gasić wszystkie te lampki, oderwać to i pokazać swoją chwałę. Tak jak możesz, pokaż mi swoją chwałę. Halleluja. <laughs> No. I, i wiecie, my uświęcenia myślimy, że my trzeba się więcej modlić, jakieś projekty, nowe plany, więcej słowa, o, o, i tak dalej, tak? Uświęcenie to jest po prostu odbicie tego serca. To jest po prostu Bóg musi przyjechać, wywieźć szambo, jak masz ciężarówki. Takie jeżdżą, wiesz, napis szambo. I Bóg musi co jakiś czas, cały czas, tak, wywozić szambo z twojego serca. Oczyszczać cię z tego, co przed chwilą pokazałem, rozumiesz? I jak on, jak to puści serce już, to przyjeżdża dopiero nowa ciężarówka. Ekstra, złoto, królestwo, chwała, wiara, oczyszczonko prawdziwe i wjeżdża normalnie. Od razu. To od razu jest. To musi się zapierać, kiedy ta miłość, kiedy... To, to od razu leci. Puu. Bo miejsce się zwolniło, rozumiesz? Patrz, szambo W końcu puściło, Boże, ja wiedziałem, że to jest szambo, ale mnie to jeszcze trzyma, bo my wiemy, że to jest szambo, nie? Mówię, czemu ja wierzę w to, czemu tam mnie ciągnie? Przecież to jest szambo, czemu ja to robię? I puściło w końcu, jest. I wlewa się od razu. Bóg mówi, dobra, teraz jadę ze swoją mocą, miłością i patrz. Patrz na różnicę. Kochany. <laughs> Patrz na różnicę. Czyli to jest... <clears throat> Bo jak piliśmy całe życie z cysterny, rozumiesz? Szamba. To nie jest tak, że się nawracam i teraz ja wiem, że mam pić z cysterny Boga, okej. A serce, a moja chwała gdzie jest? Teoretycznie w Bogu, tak? A prawdziwie realnie gdzie jest chwała? Jest dalej w tym starym domu, rozumiesz? Gdzie tam siedzę i chlipę te szczochy. Rozumiesz? I teraz zobacz, jak moje serce nie zostanie uwolnione, tak? To jak ja piję te szczochy i one są te szczochy, co pokazywałem z tym patykiem, to jest mój skarb, tak? A to jest śmieć, ale ja wierzę, bo to jest chwała na tym, rozumiesz? To jest moim skarbem, więc moim skarbem jest diabeł, więc czym ja się napełniam? Czym? Diabłem. Natomiast jak ja odczepię serce, ja odczepię, Duch Święty odczepi, współpracując tak ze mną, to co się stanie? Co będzie moim skarbem? Świątynia Boża, skarb Chrystus, prawdziwie, tak? Nie religia. I Chrystus, stary, i Bóg wierzy z miłością. Czym się wtedy napełniam? Duchem Świętym. Jakie wtedy jest Jezusa jarzmo? Lekkie i słodkie. Ja wtedy kocham, ja w ogóle chcę roznosić tą wolność tak. Pff, a nie, mm, to teraz nowy projekt, dobra, idę coś zrobić. Idę napełniony demonami, moim skarbem jest diabeł, nafurczony demonami i idę głosić Ewangelię, idę coś robić. Kurde Boże, czemu tak ciężko? Czy ty dajesz te ciężary? Przecież diabeł jest pokonany. Widzimy to? Natomiast wtedy jest jarzmo lekkie i słodkie brzemię Jezusa, rozumiesz? Bo słowo jest prawdą. Ale trzeba zrozumieć, jak mówiłem, że jest diabeł i diabeł nauczył człowieka, wyuczył go, dał mu cały system chwały, rozumiesz? I miłości, rozumiesz? Chwała, wiara, miłość. Wiesz, jak działa chwała? Chwała to jest w ogóle, mówię, że się wszystko dzieje na poziomie chwały. I diabeł w ogóle nie boi się w ogóle wierzących, jak, jak, jak ich serce nie jest odbite. Mogą wszystko robić, mogą głosić dzień i noc, ale to jest Jezus bez chwały, religijny. Natomiast kiedy prawdziwie już w chwale Bożej będzie ktoś chodził, diabeł się chwały boi. I to było tak samo było z Jezusem. Szedł demon od razu, pu, pu, od razu cała wieś się rozgłosiła, rozumiesz? Chwała przyszła, rozumiesz? Jakie tam było przebudzenie? Stary, jak tam był po prostu sto procent chwały Boga szło. Jeśli ty masz odbijane serce, to już tam może iść dwa procent na przykład chwały, a jeszcze jest dziewięćdziesiąt procent od odbicia serca. Ale już i tak będziesz czuł różnicę. To sobie wyobraź, jak będzie to odbijane i jaka chwała szła z Jezusem i jaka chwała ma iść z nami, bo mamy czynić większe rzeczy. Bo chwała będzie większa, bo Kościół jego jest na ziemi. A ciało duże jest, nie?
Co nie? I widzisz, teraz sam będzie diabeł podlatywał, rozumiesz? I wtedy nie będzie żadnych projektów, służby takiej, wiesz, ciała naszych starań, rozumiesz? I, i, tam, i tam sobie odbieramy chwałę swoją, diabła. Bo serce nie było odbite. Ale będzie chwała Boża prawdziwa. Hu! I wszyscy padniemy jak muchy przed Bogiem, cały świat, rozumiesz? Bo tyle po prostu kupa szczyn po prostu człowieka i jego zdolności. Bez Boga w ogóle. I chwała tam prawdziwa Jezusa będzie, rozumiesz? Poodbijane serca, podbijana chwała. Mówiłem, wypnięta z chwały, wpięta w chwałę prawdziwą. Wypięte z tego domku, wiarę w ten szajs, ten szczurek, ten toaleta. A wpięte, rozumiesz, w pałace królewskie. Pff, prawdziwe zaspokojenie, bo to jest miejsce chwały, rozumiesz? Miejsce chwały to jest zaspokojenie. I tam idzie, od razu mówię, tam gdzie jest chwała, tam idzie od razu twoja wiara. Stopniowo zaczynasz temu ufać, kochać to, bo otwierasz serce, rozumiesz? I co później mamy być? Wtedy to już łatwo być posłusznym. Stary, jak doświadczam Boga na przykład, to ja pragnę posłuszeństwa, ja pragnę tego, co doświadczam teraz na przykład. To, stary, jest lekkie. Ja tego pragnę. Ja mam, <laughs> wiesz, uśmiechnięty jestem. Nie mając nic. Bo <laughs> diabeł tak okłamał, dam im coś, że to jest jakaś wartość. I tam jest skarb. I tam im serce zablokuje chwałą i będzie okej, nie? Jak mam wtedy chodzić do Boga po miłość? Jak moje serce wierzy, że tam jest miłość. U chłopaka, u dziewczyny, w moim szczęśliwym życiu, czy w czymkolwiek innym. Jak ja mam chodzić do Boga po miłość? Przecież nie ma miejsca w ogóle. Bóg się nie dzieli w ogóle. Bóg odczepić ma to serce, rozumiesz? Od diabła, rozumiesz? Pff. I to lekko nie będzie. Bo jak dwadzieścia lat było okłamywane, to myślisz, że tak puści? To religia tak mówi, no już mam nowe serce. Słuchaj, mięsiste serce to jest serce diabła. Serce, serce mięsiste to jest serce Boga. Serce kamienne to jest serce diabła. I teraz widzisz, cała przemiana jest na naszym sercu. I Duch Święty pracuje. On wie jak. I im bardziej odbija, i on je dopiero przemienia, rozumiesz? Bo możesz mieć kamienne, możesz klękać przed Bogiem, przed diabłem, rozumiesz? Mieć kamienne, myślisz, że z Bogiem jesteś, a później dramat w życiu, czy ja nie mam miłości i tylko problem, problem, bo demonów kupę. Bo uginamy kolana przed diabłem. Wiesz, że tak jest? No bo serce nie jest odbite. Jak ja mam chwałę tam, że diabeł, że to mi pokazał, to ja w dużej mierze klękam przed diabłem. I skąd moje problemy? Ha? Ale oczywiście chcę chwalić Boga, no ale... I im bardziej serce jest odbijane na serce mięsiste, to tak jak na przykład dzisiaj, wyszedłem na tą polankę, to tu jest ekstaza. Wiesz dlaczego? Bo w jakimś stopniu zostałem uwolniony od diabła do Boga. Serce, chwała. I stary, serce mięsiste to stary jest. Tu jak szedłem przed chwilą, ja nigdy tak czegoś nie doświadczyłem. To nie chodzi o żadne jakby objawienia. Stary, ja byłem napełniony takim szczęściem. <laughs> Jeszcze jestem, ale wtedy jeszcze mocniej byłem. Ja czułem taką wolność, jak nigdy nie czułem. Wiesz czemu? Widzisz? Bo tak jest.
A diabeł tak wmówił i cała religia mówi, nic tam nie zaglądaj, sloganik, diabeł pokonany i tylko litera, słowo jakieś religijne, a chłopie w ogóle, wiesz, nie przebywanie z Duchem Świętym i Duch Święty jest po to, żeby nam dać wolność, bo wiesz, bo życie z Bogiem nie jest trudne, rozumiesz? Bóg to nie jest Bóg ciężarów. Tam jest wolność taka, że stary, tak idziesz i tak. No, no, no. Tak, ja, ja kiedyś to widziałem jeszcze, jak pokazał mi, jak Bóg umiłował tam Jakuba w ogóle, to ty, ty będziesz doświadczył tego, jak, jak umiłowany, ale wiesz, bo, bo zobacz, ja mogę wiedzieć na umiłowany w Biblii, jak jestem umiłowany, gdzie ja przebywam, w centrum chwały, świątyni, a latać dalej po miłość do diabła. I czym być napełniony? I, jak, i co mieć w życiu? Dramat? I patrz, jak jest w religii, tak jest całe chrześcijaństwo. Ja wiem, że jestem świątynią Boga, ty. Ale czy powiem ci, czy doświadczysz tej świątyni Boga? Widzisz? Ja wiem, że jak jestem umiłowany, na głowę wszystko wiemy. Diabeł nas nauczył, bo on tego diabeł uczył. Na głowę chrześcijan nauczę, a tu w ogóle nic. I będzie dramat. Ale wiesz, tu jest walka. I tu będzie bolało, ale jak jest odczepione, stary. Widziałem, jak Jakuba umiłował, to nie wiem, to, to, to trzeba przeżyć po prostu. A nie wiedzieć. I mówię, że to... I, i, i szambo wyleci, wywózka szamba, to trwa, wiesz, czas wyrywania, czas umierania, to jest to właśnie, widzisz? No bo wiesz, jak to jeszcze kochasz, no to będziesz cierpiał, no bo to wiesz, ale chociaż już będziesz wierzył, że to jest fałszywe. I spoko, duchu, ja wiem, że chwała jest tam. Ale przyjedzie cysterna po jakimś czasie. Chłopie, i tak cię zaleje, toki deszcz z nieba spadnie, że... Tak, tak, po prostu tak, rozumiesz? I wtedy wiesz, wejdziesz i nie będziesz miał religii, no aleluja, że trzeba, o, idziemy, trzeba się modlić, no chwała Panu, znacie ten temat. W ogóle życie nieszczęśliwe, diabeł podpięty do życia i nie wiesz o tym i trzeba jeszcze wierzyć w Boga i tak dalej. Znacie tę religię? Ale jak będziesz to aleluja, to stary, to chcesz dawać tylko. I to nie jest z ciebie, bo zrozum, że diabeł to tak nauczył, że diabeł zrobił na ludzi, ludzi, na świecie ludzi dobrych i złych, wiesz, policjanci dobrzy, bandyci źli, to w ogóle wiesz. I chodzi o to, że <clears throat> diabeł chce, żebyś ty z własnych sił starał się być moralnie dobry, czyli wierzył w swoją moralność, w swoją dobroć, czyli wierzył w diabła, rozumiesz? Dalej jesteś podpięty. Rozumiesz? I zasługujesz i próbujesz, żeby się, się odwdzięczyć, rozumiesz, że to ty niby kochasz, rozumiesz? To jest totalne podpięcie pod diabła. Natomiast jak jesteś z Bogiem, to po prostu to szczęście, to nie, że ty dajesz, to, to, to wylatuje z ciebie, rozumiesz? Leci po prostu, leci. To nie jesteś ty w ogóle. Ja mówię, że ja nikogo nie kocham. To, to leci ty, ja nie w ogóle nie, ja nie ufam swojej jakiejś dobrym rzeczom, nie ufam tym rzeczom w ogóle. To jest najgorsze. Ufanie tym rzeczom, że ja jestem dobry, że ja coś potrafię, że ja mam takie zdolności, polepszę się, rozumiesz? Czyli polepszę diabła, stuninguję diabła w sobie, będę jeszcze więcej miał demonów i diabeł tak kłamie ludzi, a ludzie o tym nie wiedzą w ogóle. Tak to jest sprytnie schowane. Bo tak jest serce mocno zablokowane, za, za, zahaczone. I, i wiesz, to szczęście leci z ciebie, stary.
Ty naprawdę się nie przejmujesz, czy cię oplują, czy nie, rozumiesz? Ale nie religijnie, dumnie, od, wiesz, pod diabłem, że no taki jestem, opluli mnie, ale wiesz, idę. Tylko jest, jesteś przepełniony Bogiem, o to chodzi, duchem jesteś, bo tam, gdzie jesteś podpięty już chwa- chwałą, tam jesteś tym napełniany, patrz. To na ten moment teraz, gdzie jest moja chwała, to to się teraz prawdziwie sączy do mnie, rozumiesz? Tym jestem napełniony. Jestem Duchem Świętym napełniony. Na bank teraz sto procent. Wiesz, jak ja mam ekstazę? Stary. Pozdrawiam.